Się dwie czarne postaci, strasznie czarne. Może zacznę od czarnej, ale głupiej, czyli Bill Gates. Dał dowody, jaki jest głupi i nie należy go słuchać. Otóż powiedział na temat pandemii. No, nie rozumieliśmy, że ta choroba to w zasadzie nie zabija nikogo i że w zasadzie ma przebieg groźny no tylko u staruszków, a u wszystkich innych jest no trochę inna od grypy, ale taka sama jak grypa. Więc nie wiedzieliśmy tego wszystkiego i dlatego was złapaliśmy za mordę z tymi restrykcjami, że nie wiedzieliśmy tego wszystkiego. Skoro taki głupi jest ten facet, który nie potrafił przez 2 lata zrozumieć rzeczy prostych, już wtedy prostych, to czemu go słuchamy dzisiaj, gdy mówi kolejne rzeczy, prawdopodobnie nadal bez zrozumienia konsekwencji tego, co mówi? A on mówi o sztucznym mięsie, które mamy zjadać i on je będzie produkował i ono będzie opatentowane. To temat może na popiosence. Jeszcze Klaus Schwab się wypowiedział na G20. Dwie osoby przyjechały, nie głowy państw, tylko głowy czegoś innego. Wielogłowy jest diabeł w apokalipsie. Nie wiem, czego głowami jest Schwab z Billem Gatesem, ale no bo nie są głowami państw. I to był wyjątek od reguły.
No nie są, ale są tymi
Te dwie osoby są głowami, no są głowami czegoś, skoro na zebranie głów państw zostali zaproszeni.
gabinetem cieni, nie wiem, jak można to.
I to są dwie głowy, które są warte więcej niż 20 państw największych na świecie, bo G20 to największe gospodarki świata. I teraz tak, Klaus Schwab powiedział, że mamy mieszkać w promieniu 15 kilometrów, się poruszać od miejsca swojego zamieszkania. Taki jest plan. Reset ma na tym polegać. Czyli jak za pańszczyzny w średniowieczu, gdzie człowiek był przywiązany do ziemi, nie mógł opuszczać swojej wioski, chyba że mu pan pozwolił. Klaus powiedział, ludzie na dalsze podróże będą dostawali zezwolenia, natomiast w promieniu 15 kilometrów od twojego miejsca zamieszkania masz mieć wszystko, co jest tobie potrzebne do życia i my definiujemy, czym jest wszystko. Czyli tam jakiś sklep z paszą Billa Gatesa, z mięsem sztucznym i tak dalej. Wszystko. Kościoły nie zostały uwzględnione w jego planach, sprawdziłem, bo nie są towarem pierwszej potrzeby i na wyjazd do kościoła poza obszar twojego zamieszkania będziesz musiał mieć zezwolenie, takie jak w Rosji były na przykład sowieckie zezwolenia na opuszczenie swojej miejscowości. Jak się kupowało bilet kolejowy, trzeba było udowodnić, że ma się prawo pojechać do tej miejscowości Kraków, która jest dalej od Warszawy niż 15 kilometrów. To tyle z G20 i to się też do polskich mediów, to się też nie przedarło do polskich mediów, co Schwab powiedział.
No to przecież pandemia koronawirusa to tak naprawdę
To były jeszcze 15 minut temu teorie spiskowe, za które zamykali kanał na YouTubie albo na Facebooku, albo znajomi mówili, że pani jest kompletnym świrem. Jeżeli pani opowiada takie rzeczy, że nas zamkną. Jakby pani przed pandemią opowiedziała ludziom, że nie wolno będzie do sklepu pójść, to by wyśmiali panią i jeszcze bąble by im z nosa szły w czasie tego śmiechu. No a teraz jak się opowiada o tym, że nie będzie wolno dalej niż 15 kilometrów od domu pojechać i samochody mają być niepotrzebne, rowerkiem wszędzie, bo 15 kilometrów rowerkiem, a jak masz osteoporozę, to niech cię ktoś w wózku za rowerkiem zawiezie. Albo ci do domu dostarczymy paszę przez syp taki sam jak do śmieci. G20 nic nie było, w Polsce też nic nie było, poza wspomnieniem, że było. Nie było żadnego omawiania G20. Tam się zdarzyły rzeczy kolosalne dla świata i to jakoś tak jest przykryte różnymi zdarzeniami. A to rakieta spadła, no to jest ważne w Polsce, a to coś innego się w Egipcie przydarzyło, a to mundial teraz przykrywa. Mowa o tym, że Katar wydał 20 razy więcej niż wszystkie poprzednie mundiale razem wzięte na organizację tego mundialu. Wszystko przykrywa G20, które było zdarzeniem kluczowym, bo tam pojechali nasi władcy i oni potem będą realizować to, co na G20 ustalono. Nie wiem, czy pani gdziekolwiek się natknęła na informacje szczegółowe z G20.
Ja nie tylko się, tak, ja nawet trochę informowałam słuchaczy Radia Wnet, nie o całym przebiegu spotkania, ani tylko tym dotyczącym rozmowy Xi Jinpinga i Stanów Zjednoczonych i to w kontekście wojny na Ukrainie, czyli tego, że było to wspólne wypracowane stanowisko, że Chiny postawiły czerwoną linię, powiedziały, że nie chcą i nie życzą sobie, żeby w ogóle na terenie Europy Wschodniej, na terenie Ukrainy Rosja zrzuciła bombę atomową, więc jakby śledziłam szczyt G20, ale głównie te rozmowy na szczycie, że tak powiem, czyli pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Chinami.
No dobra. I moim zdaniem to, co się przedarło do informacji, które pani czytała, to też przykrywka. Otóż wcale nie było najważniejszą rzeczą to, co powiedziały Chiny o zrzucaniu bomby atomowej na Europę. To była rzecz marginalna, bo po pierwsze, Chiny nie mówią tego po raz pierwszy. Po drugie, w oczywisty sposób to jest złe dla biznesu, a Chińczycy mają duże biznesy poinwestowane w Europie, również w Polsce, więc nie zależy na eskalacji konfliktu w kierunku bomby atomowej zrzuconej przez Putina w środku Europy. I nie powiedzieli tego na G20 po raz pierwszy, więc nie wiem, czemu to jest przekazywane jako największe wydarzenie, jakieś novum, super ważna rzecz, którą trzeba podkreślać w kontekście G20, skoro to jest stary news. To nie jest wynik rozmowy Bidena z dyktatorem Xi. To oświadczenie. To jest jeden z setek tematów. I już wcześniej był omawiany i taki dosyć oczywisty.
Dla nas